Dwa. Zwariowana czarna komedia. Starzy faceci w nowych wozach.
Krzysztof Piasecki.
Dziś macie szczęście, jest spotkanie ze znar- bardzo znanym satyrykiem sławnym. Ci, co mieli go nie poznać, to go poznają, a ci, co mieli go poznać, nie poznają.
H B O na stojaka.
Proszę bardzo, jestem człowiek liberalny, proszę bardzo. Muszę wystąpić.
Odcinek siedemdziesiąty trzeci. W H B O dwa. Baseball był dla niego wszystkim. Marzył o grze w pierwszej lidze. Jego losy potoczyły się inaczej. Jednak był gotów spełnić marzenie z dzieciństwa. Prawdziwa historia nauczyciela chemii, który po czterdziestce został zawodowym baseballistą. Dennis Quaid, Rachel Griffiths, debiutant. H B O dwa. Najbardziej popularny sport przyszłości. Jedyną regułą jest całkowity brak reguł. Trudno wygrać, a łatwo stracić życie. Rebecca Romijn-Stamos i Jean Reno. W filmie science fiction Rollerball. H B O dwa. Próbują rozwiązać zagadkę i poznać tajemnicę sprzed lat. Miłość i poezja. Zdrada i śmierć. Zakazana namiętność. Jak przeszłość wpłynie na ich życie? Gwyneth Paltrow. Opętanie. W H B O dwa. W nudnym amerykańskim miasteczku jedynym promyczkiem radości jest liceum, bo nastolatki zawsze zachowują się tak samo. Gdy powinni uczyć się życia, im w głowie jedynie seks, sport i zabawa. Jak im się w ogóle udaje zdać maturę? To nie jest kolejna komedia dla kretynów. W H B O dwa. Meg Altman szukała spokojnego domu dla siebie i córki. Ale nawet najbezpieczniejsze i najlepiej monitorowane lokum może zamienić się w pułapkę bez wyjścia.
Jodie Foster w klaustrofobicznej wizji reżysera siedem Davida Finchera Azyl. H B O dwa. Arcydzieło kina światowego. Wersja reżyserska Czasu Apokalipsy Francisa Forda Coppoli. Film o powolnym zbliżaniu się do ciemnej strony ludzkiej natury. Do jądra ciemności. Czas Apokalipsy. Powrót. H B O dwa. Elliot Arnold jest dobrym dziennikarzem, ale miał naprawdę ciężki dzień. Zresztą nie on jeden. W mieście jest bomba i zostało tylko czterdzieści pięć minut na uratowanie świata. Dlatego potrzebny jest cud. Tim Allen, René Russo. Wielkie kłopoty. H B O dwa. Żyje bardzo niebezpiecznie. Należy do nowego pokolenia agentów specjalnych. Nazywa się Aleksander, ale nie lubi tego imienia. Dlatego zarówno przyjaciele, jak i wrogowie nazywają go zupełnie inaczej. Vin Diesel jako X X X.